Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Dziś lot numer 4, trzeci i ostatni lot do GMP. Chociaż w tym roku te GMP akurat w naszym oddziale, czy w naszym zestawie kabinowym, bo u nas i w sąsiednim oddziale uciekło. Jeden lot był wiatrowy. I tak powiem, załatwił nam wyniki troszeczkę. No, pogoda ma dużo znaczenia i jeden raz jednemu rejonowi sprzyja, raz drugiemu. Raz jednym hodowcom w jednym miejscu wypuszczenia, raz innym. Plusy mamy takie, że nie mamy wygubionych gołębi, bo raczej w oddziale loty udane z pojedynczymi stratami, czego u sąsiadów i innych oddziałach powiedzieć nie można, bo straty mają tu bardzo duże. Widać choćby po ilości gołębi koszowanych, tam 1200 czy ileś w sąsiednich oddziałach. Zresztą wszyscy wiedzą, jakie straty są w Polsce w różnych rejonach, oddziałach. U nas akurat tych strat dużych nie ma. Tydzień temu, wiadomo, po wodzie wypuścić lotu nie mogło być. Zresztą nie dojechalibyśmy prawdopodobnie nawet w miejscowość wypuszczenia. Dużo oddziałów ten weekend pozmieniało loty na troszkę bardziej północne, bo nie potrafili dojechać do tych miejscowości. Parę oddziałów, co mieli GMP zamknięte, no to oni sobie zrobili jakieś loty w tygodniu. Także różnie, różnie to bywa. W planie jeszcze jeden lot za tydzień, piąty. O, ten jakby zamyka GMP i to najważniejsze, żeby mimo wszystko to zamknąć i dać możliwość rywalizacji jakiejś tam w okręgu. No w oddziale GMP ani kategoria A na młode nie jest nagradzana. Więc u nas w oddziale to akurat nie ma żadnego znaczenia, bo my w oddziale u nas nie nagradzają tego. Ale nie wiem dlaczego, znaczy kategorię A, B na stare nagradzają, kategorię A i GMP na młode nie nagradzają. Na młode jest nagradzane tylko tradycyjne, lotnik i to wszystko. A kategorie są nagradzane na stare, a to jakoś wyszło, albo przeoczenie, albo nikomu nie zależy, żeby to było nagradzane, więc jest jak jest. W każdym bądź razie lot się odbywa z odległości około 270 km. 7:50 wypuszczone. No i oczekujemy, że będzie lot udany. Lekki, przeciwny wiaterek, temperaturka przyzwoita, chociaż jest słoneczko. W sumie widać, że bezchmurne niebo.
Miejmy nadzieję, że lot będzie udany, chociaż nie będzie to taki leciutki huraflug. Tutaj powiem ciekawą historyjkę. Jeden z hodowców, czy młodych adeptów, z tego co powiedział, ma 11 lat. Zadzwonił do mnie chłopak, w sumie to chyba wykonał, nie wiem, ze 40 telefonów do mnie. Było koszowanie, on ciągle dzwonił, nie szło go odbierać. Chciał, żebym go pozdrowił na kanale. Igor z Puław. Podobno jest taki oddział Puławy. Nie sprawdziłem, właśnie miałem sprawdzić. 488. Lotuję razem z ojcem, ale chłopak złapał mojego gołębia, przynajmniej gołębia, na którym podobno była obrączka z moim numerem telefonu. Co prawda numer gołębia pomylił kilka razy i generalnie numer oddziału, z którego nigdy gołębi nie miałem, więc jakby coś bardziej mi się to kojarzy w formie żartu, żeby sobie podzwonić. Ale posyłał mi jakieś zdjęcia gołębi, które sobie chodzą na podwórku. Zresztą pokażę. Na podwórku wydzwaniał, no i chciał, żeby go pozdrowić. Miał mojego gołębia, podobno go wypuścił. Potem go chciał złapać, niby siedział na drzewie, niby potem nie wszedł, a na końcu prosił o gołębie za darmo, więc tak Igor, że tak powiem, raczył mnie telefonami i 40 telefonów. Co 2 minuty telefon. Mówiłem, że mam koszowanie, że ma zadzwonić wieczorem, że dopiero będę po koszowaniu, jakoś nie docierało. W jednej rozmowie mówił, że mi pośle jakieś akcesoria, bo likwiduje gołębie, czyli chciał adres i tak dalej. A potem <laughs> mówię, przecież ojciec decyduje o majątku, bez sensu, będziesz komuś coś posyłał, zapytaj tatę. Potem dzwonił, że chce młode jednak ode mnie, to jak likwidujesz i chcesz młode, a jednak nie likwidują. Także rozmowa cyrk na kółkach, tak powiem. Aha, jeszcze chciał, żebym przyjechał po gołębie z Cieszyna pod Warszawę, do Puław. To Puławy, właśnie, Puławy to przecież ten, o, z czym mi się Puławy kojarzyły? Puławy mi się kojarzyły z firmą produkującą środki lekarstwa Biowet Puławy. Tak teraz myślałem, z czym mi się te Puławy kojarzą. Instytut Weterynaryjny w Puławach. Więc chciał, żebym podjechał sobie po tego gołębia, że mieszka gdzieś tam koło Żabki, jak mi jakiś adres czy ulicę mi podał niewyraźnie, co nie zrozumiałem, że mam przyjechać. Gdzie ja tu w Cieszynie do Puław w godzinę, za godzinę pan będzie, no kompletnie albo pojęcia o odległości, albo faktycznie dzieciak nie miał zielonego pojęcia, ale no nie wiem, co to gołąb jest, ale dziwnie. Co to było?
A to było dziwne. Nie wiem, to jakiś jakby z lotu, a w każdym bądź razie dziwna historia. Także nie wiem, czy Igor zasłużył na pozdrowienia, ale historyjkę wam chciałem opowiedzieć, jak to tutaj z Igorem posłał mi zdjęcia, ponagrywał mi się na telefon. Tak więc taka to historyjka, a teraz oczekujmy na przylot gołąbków. O, lata jakieś w powietrzu. No, powinna być dobra perspektywa do nagrania przylotu, także taka historia z Igorem. A i tyle. Tak to wygląda. Czekamy na gołąbki. Myślę, że 270 km, 3,5 godziny to by miały 80 na godzinę, polecą trochę więcej niż 3,5 godzinki. Ale myślę, że poniżej 4 godzin powinny lecieć. No, po 4 godziny powinny lecieć. Tam coś mi zegar błąd anten pokazywał. Niby odbijają, ale błąd anten pokazuje po tych deszczach. Nie wiem, czy jakieś kable, ale nie za bardzo. Mam nadzieję, że to będzie odbijać, bo mogło coś zawilgnieć i nie wiem, co się stało. No to czekajmy na gołąbki.